Wywodzili się z drobnej szlachty z ziemi łomżyńskiej. Kazimierz, wnuk powstańca z 1863 roku, urodził się w Zaścianku, Żebry Wybranowo, w 1901 roku. Był przedwojennym działaczem Stronnictwa Narodowego i prezesem Akcji Katolickiej w Szczepankowie. We wrześniu 1939 roku służył w żandarmerii. Dostał się do niewoli sowieckiej, z której został zwolniony jako robotnik kolejowy. Po powrocie tworzył struktury konspiracyjne. Ukrywał się od początku 1940 roku. W czerwcu 1941 roku Sowieci aresztowali jego rodzinę, żonę Władysławę, córki Zofię i Teresę oraz synów Zenona i Jerzego. Prawie wszystkich wywieziono na Syberię. 11-letniemu Jurkowi udało się uciec z transportu. W 1942 roku Kazimierz Żebrowski wraz z liczną częścią lokalnego Związku Walki Zbrojnej przeszedł do Narodowej Organizacji Wojskowej, a od grudnia 1943 roku służył w Narodowych Siłach Zbrojnych, pełniąc funkcję komendanta rejonu Szczepankowo, Nowogród, Śniadowo, Miastkowo. W akcji Burza dowodził oddziałem Narodowych Sił Zbrojnych scalonym z Armią Krajową w ramach 1. Batalionu 33. Pułku Piechoty. Jesienią 1944 roku został aresztowany pod konspiracyjnym nazwiskiem przez NKWD i zesłany na Syberię, skąd uciekł w 1946 roku. Po powrocie do Polski wstąpił do konspiracji Narodowego Związku Wojskowego, w którym został dowódcą kompanii, a następnie 1. Batalionu w powiecie łomżyńskim. Od września 1947 roku był komendantem Narodowego Zjednoczenia Wojskowego w powiatach łomżyńskim i wysokomazowieckim, a od kwietnia 1948 roku również w powiecie ostrowskim. W lipcu 1948 roku stanął na czele Komendy Okręgu Białystok Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Rankiem 3 grudnia 1949 roku w wyniku doniesienia agenturalnego zabudowania w Mężeninie, gdzie przebywał porucznik Kazimierz Żebrowski-Bąk wraz ze swoim synem Jerzym, pseudonim Konar, zostały otoczone przez grupę operacyjną II Brygady Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Urzędu Bezpieczeństwa. Podczas próby wydostania się z okrążenia obaj zostali ranni. Jerzy ciężko. 48-letni wówczas komendant Narodowego Zjednoczenia Wojskowego Kazimierz Żebrowski zginął z bronią w ręku w walce ze swoim synem Jerzym Żebrowskim, także żołnierzem Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Dlatego w tym miejscu, gdzie w 1949 roku odegrała się tragedia, znaczą dwa krzyże, przy których spotykamy się na uroczystości, która zaświadcza o naszej pamięci o bohaterach, żołnierzach niezłomnych.
Baczność!
Na prawo, patrz!
Dziękuję Państwu serdecznie za przybycie na tą uroczystość. Moja rodzina, która mieszka już tyle lat w Australii, jest bardzo wdzięczna wszystkim tym, którzy przyłożyli się do upamiętnienia tego miejsca. Mój tata zawsze przedkładał miłość i wolność ojczyzny ponad wszystko. Tego nas nauczył. Dla całej naszej rodziny Polska zawsze była droga. Staraliśmy się kultywować polski język, harcerstwo i kulturę. Życie mego taty i brata nie poszły na marne. Cieszymy się, że pamięć o nich trwa i obecnie możemy się spotkać w wolnej Polsce, co było ich marzeniem.